Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku pełnym magii. Już za chwilę zatelefonuje do mnie pierwszy słuchacz i wszyscy przekonamy się, czy uzyska odpowiedź na trapiące go pytania. A narzędzia, z których będę korzystać, to woda z butelki, syberyjski kaktus, karty i wielka księga horoskopów. Zapraszam. Halo, halo, słyszę, że mamy pierwszy telefon. Brygida prawdę ci powie, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry.
Witam serdecznie, zamieniam się w słuch.
Chciałbym wiedzieć, co powie mój horoskop na najbliższy miesiąc. Chodzi mi głównie o moją karierę.
Oczywiście, pozwoli pan, że sięgnę do Wielkiej Księgi Horoskopów. Proszę nie mówić, jaki ma pan znak zodiaku, ja to odgadnę. Ha, to na pewno jest byk.
Nie.
No to w takim razie baran.
Nie.
Bliźnięta.
Nie.
Myślę, że to jest rak.
Nie.
Sądząc po pana głosie, to lew.
Nie.
Czyżby panna?
Nie.
Waga?
Nie.
No to w takim razie skorpion.
Nie.
Strzelec.
Nie.
Koziorożec?
Nie.
Chce mi pan powiedzieć, że to wodnik?
Nie.
No to w takim razie ryby.
Uff, w końcu, tak. W końcu.
To było proste. Tak tylko się z panem droczyłam. <laughs> Dobrze, w takim razie odczytuję. Proszę się skupić. Słońce kończy właśnie roczną wędrówkę przez twój kosmogram. Najlepsze, co możesz zrobić, to uporządkować swoją przestrzeń. Masz wątpliwości, w którą stronę zmierzasz? Zastanów się, kim naprawdę jesteś i na czym ci zależy. Dla ryb, wciąż szukających przystani, czas na porządki w sercu. Uważaj tylko, by twoje życie nie zamieniło się w operę mydlaną. Jeżeli urodziłeś się w drugiej i trzeciej dekadzie znaku, znajdujesz się w sferze wpływów Marsa. Zadbaj o zdrowie, stan techniczny auta i swoje bezpieczeństwo za kierownicą.
Przepraszam, ale ja pytałem o moją karierę zawodową.
Naturalnie, naturalnie. Kariera jak najbardziej będzie. Tylko musi pan wyjechać.
Gdzie?
No tam, gdzie czeka na pana pasmo sukcesów.
Czyli gdzie?
Proszę pana, nie mam zielonego pojęcia.
No dobrze, skoro nie umie pani odpowiedzieć na to pytanie, to może powie mi... Słyszałem, że niedługo jest wielka kumulacja w lotto. Może zdradzi mi pani numery?
Przepraszam na chwilę, ale czuję, że do mojej głowy napływa niesamowity ból. W tym momencie nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć. Przepraszam bardzo. Głęboki wdech. Poproszę o inne pytanie.
No dobrze, skoro nie umie pani odpowiedzieć na to pytanie, to może powie mi pani, co mam zjeść jutro na obiad. Halo, obiad.
Naturalnie. Proponuję panierowany ogórek w sosie kalifornijskim z dodatkiem kolendry i czerwonego pieprzu, do tego szklanka wysoko zmineralizowanej wody, bo to dodaje energii na długie, długie, długie godziny.
Ha, skoro poszło pani tak dobrze, to może z rozpędu odpowie mi pani, jakie będą te numery.
No jeżeli już pan tak bardzo nalega, to proponuję wróżbę z wody w butelce.
Dobrze, może być.
Dobrze, w takim razie biorę butelkę. W środku jest woda, która ma niesamowite działanie. Potrafi odpowiedzieć na każde trapiące pytanie. Potrzebuję chwili skupienia. Muszę prawym okiem zajrzeć do butelki. Na dnie widzę odpowiednią ilość wody, wobec tego możemy przejść do działania. Biorę kartę, która jest odpowiedzialna za finanse i rachunkowość. Za chwilę powinnam zobaczyć pierwszy numer. Proszę się skupić. Jeżeli ma Pan możliwość notowania, to proszę notować.
Myślę, że to jest na tyle ważne, że zapamiętam. Nie da się tego zapomnieć od tak.
8,
Tak.
14,
Tak.
29.
Tak.
Wodę z butelki przelewam do syberyjskiego kaktusa. Niestety muszę Państwa zmartwić, ponieważ coś przerywa nasze połączenie. Halo, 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 przestałam Pana słyszeć.
No słucham.
Halo, przestałam Pana słyszeć.
No słucham. 8, 14, 29.
<laughs> No niestety, nie mam pojęcia, czy Pan jeszcze z nami jest. <laughs> Prawdopodobnie zszokował się, że otrzymał swoje wymarzone numery. Będę się z Państwem żegnać. Mam nadzieję, że zobaczymy się już w kolejnym odcinku, a tymczasem do zobaczenia.
Pieprzeni naciągacze. No i co ja mam zrobić ze swoim życiem? Nic nie umiem doradzić. Nie wiem, w którym kierunku się udać. Co ja mam zrobić? Co ja mam zmienić? Wlotka mi nie umie podać numerów. Gdzie wyjechać też nie powie. No gdzie ja karierę mam zrobić? W Bieszczadach? Tam nawet ludzi nie ma. Spokój, cisza. Jaką karierę można zrobić w Bieszczadach? Albo gdzie? Na Podlesiu? Tam bieda straszna. Co ja miałbym tam robić? No, szopę otworzyć swoją? Wiem. Otworzę swoją szopę w Podlesiu. Nawiozę krów, kur. Będę produkował nawóz. No bo, no albo w Bieszczadach, no albo w Bieszczadach. No bo no, jak nie na Podlesiu, no to w Bieszczadach też można nawóz krowi produkować. No nie wiem, no. A może mi pomogła? No taki nawóz w Bieszczadach. Nie, no jednak czasem z kimś warto porozmawiać. Nawet z taką wróżką naciągaczką. No nie powie gdzie, no ale jednak naprowadziła, no. Pojadę, otworzę swoją szopę, będę nawóz krowi produkował w Bieszczadach. Fajnie, no. Kariera. Potem Mercedesy, Rolexy. Fajnie, fajnie. Zacznę od, no, krowy, nawóz, Bieszczady, szopa, ja. No i jakoś ruszy. Potem Mercedesy, Rolexy, palmtopy, laptopy. Wszystko. Wi-Fi, Rifi, Bluetoothu. No dzięki, wróżko, jednak, no dzięki.